Na pewno lubicie niedzielę, bo to jest taki dzień, kiedy można odpocząć od szkoły, kiedy jest dużo czasu na to, żeby pograć w piłkę, żeby spędzić czas z bliskimi, z kolegami, z koleżankami. W starożytnym Izraelu taką rolę niedzieli pełnił dzień szabatu. To był dzień, w którym nie można było nic robić, w którym bardzo ściśle przestrzegano prawa. Mowa tutaj w Piśmie Świętym jest o faryzeuszach, bo Jezus przychodzi do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, a więc bardzo ważnej osoby. No i taki dzień to jest tylko na spotkania, na ucztę przeznaczony, ale trzeba jeszcze też wiedzieć, kim byli faryzeusze. To byli ludzie bardzo wierzący, bardzo wierzący, tak o sobie mniemali, ale pytanie, czy rzeczywiście takimi byli. I to jest także pytanie do nas, ale o tym za chwilę, bo teraz trzeba powiedzieć, kim właściwie faryzeusze byli. To byli ci ludzie, którzy bardzo dobrze znali prawo, prawo, które dane zostało Mojżeszowi, ale do tego prawa oni dodali jeszcze mnóstwo ludzkich, nie tylko bożych przepisów, w których po prostu zaczęli się gubić. Bo niektóre przepisy były do tego stopnia sprzeczne z innymi, że nie dało się tego prawa wypełnić. Ale chcieli być ludźmi gorliwymi, wierzącymi, więc na ich mniemanie takimi byli. To też zabraniali w tę starożytną niedzielę, czyli szabat, robienia czegokolwiek. Właściwie można się było tylko spotkać i jeść, ale przygotowywane posiłki były przed szabatem, żeby w szabat nie można było nic robić. A tu Jezus przychodzi na ucztę do przywódcy faryzeuszów i uzdrawia kogoś, kto jest bardzo chory. Wodna puchlina to jest straszna choroba. Wiele jest takich chorób, które, wobec których jesteśmy także dzisiaj bezradni w naszej rzeczywistości świata współczesnego, w którym medycyna przecież daleko wyżej stoi niż dwa tysiące lat temu. I otóż Jezus uzdrawia chorego na tę puchlinę. Wszyscy się oburzają, faryzeusze. No jak to? Przecież w szabat nie wolno nic robić. No więc wyobraźcie sobie taką sytuację, że w niedzielę, co do której Kościół zaleca, abyśmy nie pracowali, bo jest to dzień przeznaczony dla odpoczynku, dla pogłębiania kontaktów z rodziną, z przyjaciółmi. Na pewno lubicie spotkać się w ten dzień nie tylko z rodzicami czy z rodzeństwem gdzieś się wybrać na wycieczkę do zoo, do kina, na baseny, ale także z przyjaciółmi, z kolegami spotkać się, pójść może do kina czy pograć w piłkę.
I owszem, to jest dzień właśnie na to przeznaczony, żeby być z bliskimi, z Bogiem i z bliskimi, żeby pójść na Eucharystię, spotkać się z Bogiem, ale też z bliskimi tych, których kochamy, których lubimy, których szanujemy. I owszem, i to jest na to dzień. Ale wyobraźcie sobie taką sytuację. Być może wielu z Was lubi piłkę nożną i w niedzielę często są rozgrywane mecze ekstraklasy, ale także innych lig. I ktoś z Waszych kolegów albo koleżanek na przykład miał jakąś trudną sytuację zdrowotną i nie może się poruszać inaczej niż na wózku, a bardzo chciałby na ten mecz pójść, bo jest kibicem piłki nożnej waszej ulubionej drużyny. No i co, zostawicie go tak w domu? Czy skrzykniecie się ze znajomymi i weźmiecie tego koleża- kolegę czy koleżankę i zawieziecie ten wózek z nim przede wszystkim na stadion, czy na koncert, czy do kina, żeby mógł być z wami i zobaczyć to wydarzenie, w którym też weźmiecie udział wspólnie. O czym ta Ewangelia mówi? Żeby prawo stało dużo niżej niż to, do czego zaprasza nas Jezus, czyli do miłości, miłości bliźniego. Bo jeżeli kochamy drugiego człowieka, jeżeli czynimy mu dobro, to tak, jakbyśmy czynili to, jak mówi w innym miejscu Ewangelii sam Jezus. Jezus, który mówi, jeżeli nie uczyniliście mi tego, co tym najmniejszym, właśnie tym najmniejszym jest ten właśnie chory człowiek, który nie może czy się poruszać, czy zrobić czegokolwiek, co by chciał i możecie mu w tym pomóc, to właśnie jest Jezus. Jeżeli go nie widzicie, bo wstąpił do nieba, to możecie go zobaczyć właśnie w tym człowieku.